Dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale KMS~Mehink. Zająłem się zwierzętami i pozałatwiałem sprawy jeszcze na farmie. Prócz tego porozmawiałem z Emily, która dała mi takie coś. Nie znam dokładnego tłumaczenia. A ja się wybierałem do Clinta i do muzeum. Następne miody czekają. Cały czas czekam na pieniądze tak naprawdę w tym momencie. Teraz pytanie, czy cokolwiek może iść do muzeum, czy też nie. Może iść. Właśnie ta jedna rzecz. <laughs> Tak myślałem, że tylko ona może pójść. Co tu jeszcze jest? Tutaj mamy te miejsca i te miejsca. Ja tu zrobię taki trik tym razem, wyjątkowo. A mi w tym momencie zostało nic innego jak zakończyć ten dzień. A czy dobrze, mógłbym ewentualnie jeszcze iść do magicznego lasu. The Moonlight Jellies będą tutaj wkrótce. Jest to jedna z moich ulubionych rzeczy w dolinie. No to jest tak, to jest bardzo ładny i ciekawy event. Mi się też on podoba. Jest jednym z fajniejszych festiwali. No jeszcze trochę do tego zostało, ale już się widać burmistrz przygotowuje do tego. A to i jutro pójdą te rzeczy i to będzie koniec wtedy. W sensie chodzi mi o złoto i będzie wszystko przepalone już w końcu.
Dobra, czas kończyć dzień, bo nie ma co robić. Naszym przeznaczeniem było być razem. Wierzę w to całym sercem. A, nie spodziewałem się, że aż tak to przeżywa. Przebywanie razem. A już miałem takie coś. No to wszystko, chyba wszystko, dobra. Idziemy dalej. Festiwal. Dzień festiwalu. W tym roku na festiwal biorę blueberry. Tak sobie postanowiłem. Złotej jakości. Zobaczymy, co na to powie gubernator. Duchy są dziś bardzo zadowolone, ale nie ma szans nawet na jaskinię dziś. I niespodzianka! Ponieważ są wszystkie blueberry. Ale ja tak liczyłem, to liczyłem właśnie na 11 dzień lata. No i jest dobrze, ponieważ się udało. Teoretycznie powinien 12 wychodzić, ale wyszedł 11, bardzo mnie cieszy to. Najpierw podleję, potem pozbieram wszystkie. Tego krzaku oczywiście jest więcej niż jeden. Blueberries. One tak ładnie też wyglądają na niebiesko. Bardzo mi się to podoba. Melony również są. Więc tu również coś będzie posadzone za chwilę. No naprawdę udany dzień na farmie. Będą naprawdę duże zarobki też przy okazji. A co tutaj jest? A, jest Starfruit. Aha, czyli Starfruity to są rośliny, które rosną jednorazowo i nic nie produkują. Dobra, czas pozbierać. No to blueberry są jednak lepsze od Starfruitów. A czy lepsze? Za chwilę to się okaże, czy są lepsze. Tam w nocy się okaże, ale skoro Starfruity nie produkują przez cały sezon, a tylko jednorazowo dają, no to wynikałoby, że jednak blueberries są lepsze.
Już nie będę sadził następnych blueberry oczywiście, bo i tak jest ich całe ogromne pole. Nie wiem, chyba więcej jest ich nawet, czy więcej niż rok temu, tego nie pamiętam, ale 21 fajna liczba. Dobra, bardzo dużo ich jest. A tutaj wezmę tylko jeden, bo on do zupy pójdzie. Event już za chwilę się rozpoczyna. Dlatego dzisiaj nie będę ich doił wyjątkowo żadnej. A w kurniku tylko nakarmię, nie będę już nawet tego wam wycinał. Po prostu tylko nakarmię, potem zbiorę te wszystkie. Kurczę, już zebrałem. No dobra, to jak już zebrałem, to niech idzie. I... Dobra, to kurnik załatwiony, oborę załatwimy wieczorem, to dojenie całe. No i jeszcze posadzić. Coś bym posadził w tym miejscu. Dobra, jest trochę czasu ten event. Zanim się zacznie, to... Czy ja melonów nie potrzebowałem? Czasem? Na razie zostawię, potem ewentualnie je wezmę. Więc tak. Praktycznie nie mam co sadzić. Mogę ewentualnie tylko starfruity posadzić. Więc to zróbmy. Skoro one i tak nie produkują przez cały sezon, a jednorazowo są. Dobra, tak zrobimy. Chyba o to chodziło, żebym miał złotej jakości. To nie będę w to... To mogę to zasadzić jak najbardziej dziś jeszcze. Sery tu idą. I sadzimy. I jeden został. Akurat tutaj ten nie może być, bo tu już woda jest. Nie, nie fartownie. Zobaczymy, jak do końca lata nie uda się go posadzić, to go po prostu sprzedam.
Więc czas na event. Festiwal. Następny. W poprzednim roku gubernator był w miarę zadowolony. Burmistrz tutaj robi przy swoim ogrodzie. A to, co mówi, to wiadomo jest wszystko, a pytanie jest takie, co on tu robi, kiedy trwa właśnie festiwal, na którym właśnie jest nawet gubernator. Dobra, on się pojawił. Dobra, ten tekst już znam, że to jest znakomita okazja, zawsze jest przyjemnie odwiedzać Stardew Valley. Dobra. A więc tak, ja się tu zajmę teraz dodawaniem do zupy. Miałem dodać właśnie blueberry. To jest blueberry. Nie będę tu się już rozglądał, bo to wszystko już znam. Mógłbym rozmawiać z tymi wszystkimi ludźmi. Znowu rozwalony most jak zwykle na tym evencie. Albo dobra, z Emily muszę. Nie chcę rozmawiać? Taka menda. Dobra. Czy rozpoczynać? Gubernator wygląda na głodnego. Zaczynajmy. Na tym evencie takiego nic konkretnego nie ma, tak naprawdę. Tak jest dokładnie taki sam jak rok temu, że to jest czas dla tego. Burmistrz ufam wam, że przynieśliście wysokiej jakości składniki. Nie chcemy, żeby gubernator żałował wizyty w dolinie. Więc gubernatorze, czy mógłbyś uczynić honor testowania zupy? Jak najbardziej. Czekałem na to cały rok. Czekał rok temu, udało mu się, nie miał czego żałować. Jak będzie w tym roku? Myśli. Jak zwykle. Nie mam nic do powiedzenia o tym. To przeciętna zupa. Czyli jednak ta jagoda tu wrzucona wcale dobrym pomysłem nie było. On ma rację. Nic specjalnego. Nie jest zła.
Więc kto jeszcze chce spróbować? Zupa była przeciętna, ale cały festiwal był sukcesem. Myślałem, że jednak będzie mu smakować po tym blueberry. No, przeciętna, no to to oznacza, że złe nie jest, no ale nie o to chodziło w tym evencie. A bo ja to miałem sprzedać ten melon? Tak, miałem sprzedać go. Resztę sprzedajemy, wydoję tylko krowy i to już zrobię poza filmem zresztą. Dobra. Więc tak, no samym eventem to się rozczarowałem, że jednak nie jest to dla niego aż tak, bo przeciętne to tak jak mówiłem, to nic specjalnego, złe nie jest, ale nie o to chodziło. No nic. W następnym roku będzie lepiej. No i właśnie. Jeden Starfruit daje 1030 srebrny. A tutaj blueberry by trzeba było obliczyć. Tu było 39 chyba, tak. 68 za sztukę. Pomnóżmy to więc. Będzie trzeba to pomnożyć, bo jest kilka zbiorów. Chyba blueberry bardziej się opłacają. Dobrze, jutro będą walić pioruny. Zamierzam iść do miasta dzisiaj i później zamierzam pomóc w salonie. Dobrego dnia. Dziękuję serdecznie. A w końcu zapomniałem o tym drzewie.
Tutaj to rośnie. Jeszcze przekonamy się, co jest bardziej opłacalne. Na razie cały czas tego nie ma. A nie, jest. Jest, no i świetnie. I mogę zrobić teraz. Nadal brakuje mi tu jabłek. Ale rośnie to drzewo, rośnie. Więc tak, czas zrobić w takim razie to, o czym mówiłem. Teraz pytanie tylko, czy robię właściwą rzecz. 30 drewna. Nigdy tym się nie zajmowałem, dlatego to jest pytanie. Za chwilę się przekonamy. Chyba nawet to miałem kiedyś. Albo w skrzyni, albo sprzedałem to. Nie pamiętam nawet. Bo coś mi się kojarzy, że jako nagroda to była za coś. No dokładnie, więc niepotrzebnie nawet, za późno się zorientowałem. Dobra, to na sprzedaż będzie wtedy. Drugie będzie na sprzedaż. Kurczę, niepotrzebnie to robiłem w tym momencie. Nie mogę tego sprzedać. Dobra, walić to już trudno. Niewiele na to materiałów poszło, da się przeżyć. I teraz tak. Co tu miało iść? Dobra, niech idzie Blackberry, bo i tak będzie na lato, to tak to działa i zobaczymy, co z tego będzie. Dziś jest piątek, więc od razu do sprzedawcy.
Chwileczkę, mam tyle pieniędzy. Albo dobrze, jak wrócę, to wtedy tym się zajmę. Na pewno, bo właśnie zapomniałem, teraz mam tak dużo tych pieniędzy po tych zbiorach, że zajmę się ulepszeniem kilofu. Już na ostatni iridiumowy poziom. Coś tu się opłaca brać? Nie widzę. Wszystkie te ryby nie są mi potrzebne już. Dobra, no to do magicznego lasu jeszcze skoczę. Jakieś rzeczy tu są, ale one już poszły do Community Center. Ups, nie ma już. Nawet hardwood mi aż tak nie jest potrzebny. Wszystkiego mam praktycznie pod dostatkiem, brakuje mi tylko iridiunu. I ja się zastanawiam w tym momencie, jak będą wyglądać za jakiś czas filmy z tej gry. Bo na razie jeszcze jest co robić, mam pomysły, ale jestem bliski wypełnienia praktycznie wszystkiego. I zostanie mi tylko zajmowanie się farmą. Dobra, czas na krowy. To wam przewinę. Dobra. Więc jeszcze do Clint'a zdążę pójść, myślę. Zdążę, na pewno zdążę.
Schowam sery, hardwooda. I teraz tak. Dokładnie tak. Myślałem, że 9 sztabek mam. Dlatego jeszcze jednej brakuje. Do siekiery. Motyka też przyda się na pewno, ale przede wszystkim chodzi mi teraz o kilof i siekierę. Burmistrz idzie do mnie? Myśli, że kogoś są urodziny. Nie, on idzie do góry. Emily nasza idzie do salonu. Ja ciekawe, jakie mam relacje. Już dwa są, tak myślałem. Świetnie. Kilof będzie gotowy. Oczywiście w tym czasie nie pójdę do jaskini, ale to nic. Jeszcze na plażę zajdę. I właściwie już za chwilę będę kończył ten film. Widzimy się już w następnym dniu, w następnym odcinku. Także ja już Wam dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Liczę, że ten film Wam się podobał. I widzimy się w następnym dniu, w następnym odcinku. Do widzenia.